Dzisiejsze dwie paczki z Allegro. Beta Ecdyx, roślinne sterydki. Po nich dobrze się czuję, bo jest moc, ale nie, no, organizm nie czuje się źle w sumie. A Tribulusa terrestrisa nie polecam ogółem tamtego roślinnego, bo jest, nie wiem, jakiś szkodliwy dla organizmu według mnie. Beta Ecdyx działa chociaż i jest... No, w sumie Tribulus też jest z naturalnych roślin, nie? Ale po tym właśnie czułem, że miałem moc. Jedna kapsułka dziennie. Ej, ta firma ogółem ma kartonik z Tediego. Teddy, taki niemiecki sklep, co jest. To ciekawe, czy oni stamtąd z Niemiec nie sprowadzają. Nieraz biznes czyjś można po kartonie wyczytać, skąd oni biorą towar i tak dalej. <laughs> A tu kreatyna. Kupiłem ją mega okazyjnie. Bo zamiast 102 zł to 98,50 jeszcze jedną znalazłem na Allegro i chyba najtańsza. 400 kapsułek. Te mega kapsy, one są też mocne. Też dają siły.